Maćku.
Co tam, Maciej?
Która jest godzina?
Co tam mój imienniku?
Która jest godzina?
dziesiąta czterdzieści dziewięć.
Co ci, co ci odbiło?
Że jestem znowu tak, tak wcześnie?
No. Jest dziesięć minut, jedenaście minut przed czasem, Maćku.
Słuchaj.
Czy to jest twoim zdaniem normalne?
W sensie dla mnie to nie jest nic wielkiego, no. Co, no jestem pierwszy, no. Wiecie, jaka jest obserwacja? Jak się spóźniam, to są źli. A jak jestem przed czasem, to też są na mnie źli, bo jestem przed czasem. Wniosek?
Bądź o czasie, Maćku.
Nie, wniosek jest taki, że nie zadowolisz wszystkich. W ogóle nie zadowolisz nikogo. Ty musisz robić, żyć tak, żeby cieszyć się swoim życiem, tak? Żeby mieć frajdę ze swojego życia.
Michu, jesteś drugi, Amelka jest trzecia, wiecie, kto jest pierwszy?
Maciek. Bo pewnie musiał coś zrobić.
E, setki musiał dograć, tak?
Nie, przysięgam, że on przyszedł przed chwilą i jakby po prostu jest.
Idziemy to zweryfikować.
Niesamowite po prostu, że ludziom to, że ludzi to tak e, interesuje, nie? Normalne wydaje mi się, nie?
Gdzie jest ten przystojniak?
Ale przy... Jest jedna persona, która jest na czas zawsze po prostu.
Maciej Sekulski, M I...
Michał Białowąs, Michał Białowąs, Michał Białowąs.
Ale że Amela też tak wcześnie?
Mela! Ona idzie w moje ślady.
Jak się zmieniać to razem.
Mm.
Po prostu.
Godzina jedenasta wybiła. Każdy od teraz jest już spóźniony, kto to.
Patrz.
No co? Rozmawiajmy o faktach, rozmawiajmy o faktach.
Nikt się nie śmieje, nikt nie może się śmiać.
Mój były też miał kryształową kulę. Pierdlu siedzi teraz.
Co byś chciała wygrać w dzisiejszej grze? You look insane, bitch. Arigato, Michu.
Ma szans, kto bobra? Ty nie, kto...
Hi!
Jest prawie o czasie.
Ojej! Wesołych świąt! Yes! Jakbym miał urodziny w podstawówce.
Zaleś. Zawsze miło jest zobaczyć Zalesia na naszych odcinkach.
Proszę.
Masz urodziny?
Nie, właśnie nie. Ja mam urodziny w sierpniu, ale stwierdziłam, że wam przyniosę. Bo wy się ostatnio dużo kłócicie, wy jesteście takie konfliktowe wszystkie.
Wszystkiego najlepszego.
Nie mam urodzin, mam w sierpniu. Powinnaś wiedzieć takie rzeczy. Panna.
Ale w sierpniu się nie chodzi do szkoły.
To prawda. Dlaczego mi smutno? Nikt nie chciał przyjść na moją urodzinę.
Serio? Bo...
No, żartuję, that's not true, that's not true. Ja nie robiłem nigdy urodzin też swoją drogą. Przez to, że były wakacje.
Jezu, what the hell? Trzeba ci zrobić wakacje. Z urodziny.
Wakacje?
O, nie nagrywaj tego. <laughs> Dobra, teraz mnie nagraj.
Dobra, jeszcze raz.
Super, jestem tak szczęśliwa dzisiaj na to odcinku.
A pokaż, jak jesteś szczęśliwa.
O Jezu, nagrywasz? Cześć, cześć widzowie, cześć! Cześć. Ej, zjadłam wczoraj dwa opakowania papryczek Donatello z Biedronki. Na tym to zakończę, resztę się domyślcie.
Mhm. Przeszło.
A, jeszcze nie przeszło.
Oh, right.
Cześć. A, czekaj.
Nie. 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 Musisz lekko. O, widzisz? O. Aha.
Byliśmy z Maćkiem i z Amelką na obiedzie. I jest taki problem, że Maciek zapłacił i mu nie mamy teraz jak oddać pieniędzy.
Eee.
Zapytałam cię, czy się z tego czy nie.
I ty przelałaś?
No.
Kur, no i...
No i słuchajcie, i Milena mi nie przelała pieniędzy.
Nie, nie, Maciek, jak zatańczy, to odeślesz.
No ale widzisz, i teraz jesteś cwana, bo, bo sama byś tego ten. Właśnie musimy to przedyskutować.
No to teraz mi jest głupio, no bo Amelka przelała.
A ty możesz zatańczyć.
No ale dobra, no Jak zatańczę, to odeślesz?
Tańczę.
Nie, już nie.
Ej, to tak jak w odcinku, co Soni przelałeś za... A nie, to Miki. Nieważne.
Dobra, a zrób, a zrób tak.
A jedna zatańczyła, ty nawet nie patrzyłeś.
Dobra. On, patrzyłem, ona to robi za darmo. Więc teraz musisz... Tak!
Dobra, trzy, dwa, jeden. Tu, tu, tu się ma każdy bujać, tam są drzwi, jak masz zamulać. M, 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 miu, góral mamy bounce jak m, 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 Maybach. Jeśli M, to I, jeśli I, to U. Po coś mama ci to dała, rzuć tym góra, dół, okej. Jeśli D, to G, jeśli G, to M.
Ja mam pytanie. A wam nie jest przykro, jak my na każdym odcinku twerkujemy, a on wziął jakieś inne typiary do twerkowania na teledysku?
O, shout out! Shout out Gabriela!
A co, chciałabyś twerkować na moim teledysku?
No. Hello?
Dogadamy się.
no.
Zrobimy to.
no. Wszystkie byśmy chciały.
Ej, poczekajcie, powiedzcie star! Powiedzcie star!
Star!
Dawaj. Głupie. Daj.
Przepraszamy, że przeszkadzamy wam w odcinku, ale jest bardzo ważna informacja, mianowicie Sylwester Dress Code w tym roku również się odbywa w Warszawie, Studio Tęcza. Bilety oczywiście są dostępne w opisie, także kupujcie, wbijajcie licznie. Będzie super. W zeszłym roku było super, w tym roku jesteśmy w tym samym miejscu. Być może nawet tu wrzucimy jakieś nagrania albo foty z zeszłego roku, było super. W tym roku bilety V I P coś innego dają, mianowicie open bar, przekąski, bliższy dostęp do sceny, taka wyznaczona strefa jest przed sceną, także możecie sobie wbić bliżej. Także słuchajcie, zapraszamy serdecznie. Czy chcecie wbijać, y, korzystać z tej czy z tej oferty, no nie bez znaczenia, po prostu mam nadzieję, że się widzimy, że spędzamy ten Sylwester razem. Jaki Sylwester, taki cały rok, prawda?
O, a patrzcie, jaki nasz rok był ostatni, a spędziliśmy go na Sylwestrze Dress Code, co nie? To ja się boję przyszłego.
Oj, oj, Oj.
jak to się tak stakuje co roku? O,
Miesiąc w Stanach siedzieliśmy, więc przychodźcie do nas na Sylwester.
Tak jest.
Yo.
See ya there.
Hello? Hello? Nikt się nie śmieje, nikt nie może się śmiać. Kochani, dzisiaj nagrywamy L O L, odcinek LUL i ja go prowadzę i będę pilnował, żeby nikt się nie zaśmiał i na tym to polega. Ogólnie jest hajs do wygrania też, jest bardzo duży hajs. Powiedz ile?
osiemset złotych, mój drogi.
Otóż to, za to można sobie ułożyć życie i zbudować dom.
Ale. Ale, zaśmiałeś się.
Ale ja mogę.
A, za każde zaśmianie i uśmiechnięcie się jest minus pięćdziesiąt procent z nagrody.
Tak, tak. Musisz, nie możesz być serdeczny.
E...
Bardzo mocno trzymam się tego, że wygram ten odcinek, aczkolwiek uważam, że Karo też może być dobra w tą grę.
Karolina jest znana z tego, że na odcinkach z żartów, z podrywania i tak dalej nigdy się nie śmieje. Ona ma mega dobry poker face.
Minus pięćdziesiąt złotych dla Micha od razu.
To zanim, ja nie wiedziałem o, o tym.
Już?
Uśmiech może być?
Ale zaprezentujcie uśmiech.
Tak?
No idę właśnie.
Akceptuję.
A tak.
No i super.
Chciałabym to wygrać. Wiem, że nie wygram. Pogodziłam się z tym i w takim razie muszę tylko dać z siebie wszystko, żeby inni się zaśmiali.
Dajcie, dajcie tylko powiedzieć na czysto, bo...
Błoniaki?
Dobra, widzowie, a więc tak, do wygrania jest osiemset złotych, każda osoba, która się zaśmieje, e, odejmujemy jej minus pięćdziesiąt złotych z wygranej, na koniec odcinka osoba z najmniejszą ilością Ba. zaśmiania się e, wygrywa po prostu nagrodę. Czas?
Start!
Powiedziałem osiemdziesiąt? Tak. Miałem na myśli osiemset złotych.
Ej, a, a czy...
Milena! No mówiłam, no po co ja w ogóle mam tryhardować? Ja to w ogóle odpuszczam, ja będę się śmiać wtedy, kiedy będę miała ochotę i będę po prostu troszkę rozpraszać innych, wbijać im szpileczki.
O, ja sobie zapiszę. Minus pięćdziesiąt, proszę bardzo.
Cheating, cheating, cheating. Ja też mogłabym pójść spać i się nie śmiać. Cheating, cheating.
Halo? No siema, Krystian.
No co?
Idziemy na rower?
Chyba dziś to wygram.
Chciałbyś pójść ze mną na rower i rolki dzisiaj?
A mój czterdziestostronicowy paragraf na wygraną przyniosę w następnym odcinku.
Ja ci powiem tak, no, ja ci powiem
I wyruchałeś tą Katarzynę?
Maciuś się zaśmiał. Maciuś.
Wojtuś, ogarniamy to Invelo Energii. Ej, Gaba, bo dzwoni Krystian, czy chciałabyś z nami pójść na rolki i na drinki. Tak, Wojtuś, ogarniamy to Invelo Energii. Z firma z warzywozem.
Ale masz olbrzymie jaja.
Oj.
Uśmiechnąłem się, on się zaśmiał. Uśmiechnąłem się, on się zaśmiał.
A, o, ale mi się we łbie zakręciło.
Śmierdzi ci z pyska jak z dupy tygryska.
Muszę się lepiej postarać, ale było to tam.
Dzwonił do mnie Wojtek.
Nie gadam z tobą, Marek.
Ej, chcecie iść ze mną na rolki i drinki?
Ja dziękuję.
Ines się zaśmiała!
A Maciek też.
Zabrzmiałaś jak Bambi.
A czemu tobie cały czas
O, a czemu robisz? A.
Bo dzwoni do mnie Wojtek Gola. Halo, firma z warzywozem? Invelo Energii?
Zgnieść ci
Ej, brzmisz jak ty na YouTubie dziesięć lat temu.
On się nie
Laminację można?
Ej, ja po prostu mam mega dużo sytuacji w życiu, przez które chce mi się płakać, więc bardzo łatwo jest się nie śmiać w moim przypadku.
Gdzie idziesz?
Muszę się przejść. Już lepiej. To jest mój sposób. Jak chcę śmiać, to zaczynam ryczeć.
Ej, ale to jest psychiatry.
Boję się tego odcinka, boję się o moją psychikę. Nie chcę tu być, ja się wypisuję.
Jestem sobie tutaj w Kupcu Poznańskim i...
Oj,
Eryka, zaśmiałeś! Nie, Eryka też
Nie zaśmiałem się.
Eryk, Eryk, kolejne pięćdziesiąt, that's crazy.
Laminację można.
To lepiej brzmi właśnie jak to tak.
Laminację można.
Dobra, k***a, punkt ujemny, bo przecież z tą wariatką się nie da nie śmiać.
I to lubię.
Ej, mogę poczochrać twojego bobra?
Możesz.
Ej, jak ktoś zrobi krzywdę Bobrowi, to ma przy...
Czy to nie jest dziwne, że czochram mu bobra?
Eryk!
To on ma bobra gdzie indziej, jak coś.
Mm-mm. Jesteś?
Tak.
Przepraszam, przepraszam.
Proszę bardzo.
Grzeczności? Ale fejkowe strasznie. Dawaj. To jest aż tak wysoko? O. No już at this point się nawet nie ruszam.
Nie.
Poszło?
Uśmiejasz się. Śmiejesz się.
Mogę się uśmiechać. Nie, mam się
Nie no, zależ, on się śmieje tu mi w twarz.
Czy to jest dla was zaśmianie się?
Nie, to miał inną emocję.
Eryk, teraz nie możesz tak.
Zaleś ci łeb.
Nie możesz, nie możesz.
Ty też się śmiejesz.
No Maciuś teraz definitywnie.
Ale on też. A on też.
no i Eryczek też.
A on też.
Po trzy... Ale
A widzisz?
To jest taki tryhard. Aż sam siebie.
Czy ty masz jakieś parcie na szkło, człowieku?
No to jest Przemek Pro.
Chcesz być tym? Oper- chcesz być twórcą? Zapraszam, daj kamerę. Daj kamerę. Będziesz na podgórkę robić?
Tylko my już z Gabą y, jakby mamy wniosek, dlaczego my się nie śmiejemy, ponieważ codziennie śmiejemy się z was tylko dlatego, żeby nie było wam przykro, że
Oj! Nową, nową perukę dla Micha.
Byłem wczoraj na jarmarku i wysmarowałem sobie pajdą z smalcem.
Fajnie.
Serio?
Wziąłem tak, do ręki.
Dajcie ode mnie.
Tak i tak.
Eryk, co ty robisz?
Ale ja bym się zaśmiała wtedy na pewno.
Ej, Amelka, bo patrz, ja miałam...
Ja w ogóle mam, mam ten, nie można się patrzeć na...
Arigato, koisanata!
A może jednak chcę do domu.
Oj, Amelcia, widziałem!
Było zaśmianie!
Emocje, a ja, a, a robię emocje.
Arigato, koisanata!
Ej, skąd mamy takie przebrania?
Ej, ludzie.
Jul. Jaram Jula. Ale jaram tego Jula.
Mm, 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 mm,
Tej. To jest dziwne, co my tu robimy ogólnie.
Ja właśnie się zastanawiam, czy chcę to nagrywać.
Ja się zastanawiam, ja się zastanawiam po prostu, czy, czy chcę to publikować. Jeden z trudniejszych odcinków, jaki nagrywałem, nie? Że wolałbym robić coś innego, szczerze mówiąc. Nie wiem, opłacać podatki, być w jakichś tabelkach swoich, nie?
Myślę, że nie ma nic gorszego niż piosenka Dress Code.
Nie było, nie było, nie było świadków, nie było świadków, nie było świadków.
Maciek się zaśmiał! Maciek się zaśmiał!
I teraz poczekaj tam na nich, poczekaj tam na nich, dobra?
Michu, arigato. Michu, arigato, Michu. Arigato.
Ej, włącz mi jakiś disco polo, please. Ruda tańczy jak szalona.
A to nie jest, Karo, śmieszne, bo to jest normalne w twoim przypadku.
Jezus Maria, chłopie, ja tego totalnie nie rozumiem. Ja, chłopie, chcę tylko świętego spokoju. I tak, widzowie, i mam doznanie przedsionków i chodziłem do...
To jest dokładnie powtórka z rozrywki jak z gotowaniem. Cały odcinek to jestem ja po prostu próbujący nadążyć za wami.
Hej, słyszałam, że wolisz brunetki.
Gdzieś pyta się Mickey Mouse. A jakie jest imię twojego alterego teraz?
No myślę nad Moniką, ale nie wiem.
Moja mama ma na imię Monia.
Monia.
Pozdrówmy Monię.
Monia, pozdro, jeśli to oglądasz.
Dlaczego tu jest taka Sodoma i Gomora? Co tu... Głupie!
Ała!
Śmiałaś się.
Nie śmiałam się, zrobiłam...
Amelka w tej peruce to Monika.
Iwan.
Iwan?
Ej, proszę o atencję!
No i pan Paweł, ale musisz skoczyć. Myślałem, że skoczysz. Ja już się zaśmiałem wręcz dla ciebie, tylko dlatego, żebyś skoczył.
Przyznał się, że się zaśmiał.
No zjedź,
Bo ja nie gadam.
Nie działa
na mnie, żegnaj twoja sprawa.
Oh. Yeah! You got a symphony. Bober! Jak coś zrobisz Bobrowi, to zginiesz!
Dobra.
Ej,
Dlaczego gaba się nie
<laughs>
Yy, Warszawa Centralna Stacja.
Nie no, nie mogę się uśmieszać na tym kanale, to jest jak...
No,
Ej, mam wrażenie, że jak chcecie być na siłę śmieszni, to jesteście mniej śmieszni niż normalnie.
No to prawda.
Ale nikt chyba nie pytał Maciek.
Sorry.
Ale ten coś się znowu odzywa, nie?
Dobrze,
Zawsze myśli, że ma rację.
Nie śmieszy mnie to. To też nie.
Goddamn, nie wiem, o co chodzi z Gabi. Gabi jest nie do rozśmieszenia, to jest dla mnie jakieś niesamowite.
Mm.
Czy, ka, czy Karo ma wilgotki?
Nie.
No to tyle chciałem. Chodź tu.
Ej, bo mam katar straszny, muszę wysmarkać nos.
Możesz między moje pośladki?
To już jest w tym wieku.
Mogłabym?
Jak się ma... O! A co to był za śmieszek?
Zadławiłam się.
Nie, nie zadławiłaś. Karo, pierwsza minus pięćdziesiątka. Gag the bitch.
Że akurat ja pobijałam kokonauta i Zaleś coś powiedział. Ja sama nie wiem, ja, ja mogłam się na przykład y, zakrztusić.
Gabusio, mam takie małe dziecko, a ja wiem, że wy się przygotowujecie na dziecko.
Nie ma ch**a, że ja się przygotowuję na dziecko. Będę płakać, ja nie lubię takiej sytuacji.
Nie, to już serio idzie trochę za daleko.
Nie, nie. Czy to jest P T S D chodząca ten odcinek cały?
Dlaczego?
Pani Mirano, miałem do pani taką prośbę. E, czy pani mogłaby przestać e, uprawiać seks z moim synem? On ma dopiero siedemnaście lat, pani jest jego nauczycielką.
Co się dzieje?
Mamy problem, bo mój syn uprawia seks regularnie, się dowiedziałem z paną, panią Mireną.
Six, seven i do pieca, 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 six, seven i do pieca.
Stringi mi widać, ale to spoko, ja tak lubię.
Teraz się wylogowywuję, mnie tutaj nie ma, ona przejmuje scenę, nie utożsamiajcie mnie z nią, okej?
No popychaj mnie.
Pcham się. Oła! O! I się śmiejesz. Moim zdaniem ewidentnie. Ale mnie było piszczel.
Sorry.
No nie, w sumie.
To mój dziadek.
Co ma wyjąć?
Jezu, Eryk, what the
Kur...
A po co my tutaj?
A to był taki...
Tak, żeby zamknąć oczy i grać ogólnie sobie, żeby się nie złapać kontaktem wzrokowym ze sobą.
Dobra.
Ale jak mamy się złapać kontaktem wzrokowym?
Czyli patrzysz na kogoś i no, liczysz na to, że on nie będzie akurat na ciebie się patrzył.
Tak jest. Pierw trzy, cztery.
Oj, oj, Milenka się zaśmiała.
Ale Maciek też! Maciek też!
Co ja? Sięgają zenitu, drodzy państwo.
Cztery.
Nie.
Trzy, cztery. O. Jest.
Mój były też miał kryształową kulę.
Miał kryształowe kule.
Na gaciach.
A nie miał kryształowe.
Pierdlu siedzi teraz.
A, a ty go zdradzasz, czy nie?
A muszę sobie jakoś ulżyć.
A wysyłasz mu nagrania?
Ale on nawet tam telefonu nie ma, tylko na klawiaturę.
Klawiaturę, bo...
Tam fotek nie można wysyłać. Ja czasem jak na widzenie przychodzę, to mu pokażę tam pół cyca, no i jest zadowolony.
Maciuś!
I, i Amelka idzie.
Słuchajcie to, jak, jak, jak kiedyś chodziłem do szkoły, to był tam taki Paweł i ten Paweł się zesrał Michowi na klatę. Maciek się zaśmiał.
A ty tego Goldena masz jego numer? Welcome,
Ej, moja mama miała kiedyś takie włosy.
Nad głową, kręć dupą swoją, kre, kre, kręć.
Mega tryhard, co?
Kto, ja jestem tryhardem?
No.
To, że oni nie są naturalnie śmieszni, nie znaczy, że jestem tryhardem. Mnie najbardziej śmieszą sytuacje, które dzieją się przypadkowo, na przykład gdyby ktoś się przypadkiem przewrócił, a takie żarty same w sobie specjalnie nie są aż tak śmieszne dla mnie.
Złapałem pseudo-influencera rapera.
To w ogóle mega hard okładka by była.
Chcesz zagrać?
Chcesz zagrać?
Co byś chciała wygrać w dzisiejszej grze? Co byś chciała wygrać?
Co?
Co dziecko byś chciała wygrać?
Nie, nie działa to.
No bo jest chyba.
Aha, serio? Już?
No.
Nie wiem, co byś chciała wygrać w dzisiejszej grze?
Gdzie jest klucz? Daj to, rzuć to tu.
Robię przedstawienie osób z dresskod dla jakiejś osoby, która po raz pierwszy dzisiaj jest na naszym odcinku ever.
Strasznie współczuję.
Ja też. To jest Michu. Bardzo serdeczna osoba. Dużo, dużo... Eryk Moczko, super po postać.
Nie no, musimy go wypuścić.
Raper, bardzo, bardzo miła persona.
Konrad, ty nie zostawiłeś mi nawet na kosmetyczkę! Co ja mam sobie za to?
Tak. Nie no. Ale moim zdaniem był wcześniej rozwalony niż teraz.
Nie, nie, nie ma szans. Kto Bobra? Ty nie, kto...
To jest najdroższa rzecz tutaj.
Myślę, że... <clears throat> Myślę, że nie mogę ściągnąć tych butów. Pomóż mi z nich wyjść, bo ona mnie nawiedza!
Jak mam ci pomóc z tym?
Ciąg!
Ciąg?
Ciąg!
Kochani, jako że zostało nam ostatnich parę minut, yy, musicie walczyć teraz na śmierć i życie. Dlatego będę was prosił, żebyście się zebrali. You look insane, bitch. Ten wąs? Coś
Nie jedno.
Otóż to. Yy, wyzywam was wszystkich na bitwę taneczną między
Dobra.
Ej, wiecie co jest najlepsze, że do Maćka można powiedzieć coś w stylu penis wchodzący
Zakamarki twojej, jakby wiesz, i jakby ty wtedy śmiejesz się. Że jakby sperma i w ogóle.
Żałosne.
Eryk,
Jakbym był, jakbym był w gimnazjum, to może.
Wydaje mi się, że jesteśmy na podobnym poziomie co gimnazjum.
Musisz y, zaprezentować swój najlepszy, najlepszy ruch taneczny.
Ej, słuchajcie, słuchajcie. Słuchajcie, ale zostawcie też subskrypcję na naszym kanale, to nie jest tak...
Lubisz w czoko?
Ten film to jest, słuchajcie, ten film to jest wyjątek.
Dobra, To, tak To idziemy na kanapę.
To jest naprawdę... Ja dołożę wszelkiej staranności osobistej, aby więcej taki film nie powstał na naszym kanale.
Musisz przedstawić swój najlepszy ruch taneczny.
Nie uważam tak. No jak genitalia męskie.
Karo?
Ej, wy też macie!
Gaba pierwszy raz się zaśmiała!
Ej, nie, to był szok bardziej.
Oj, od razu szok!
Eryk miał tam ogromne, twerkujące pośladki i ja jak parsknęłam śmiechem, to mówię nie. Widzicie, o to chodzi w tej spontaniczności, która mnie śmieszy.
Yy, beatbox jakiś?
B mogę, mhm. Bum, cyka, bum, bu, bum, bu, bum, bum. Bum, cyka, bum, bu, bum, bu, bum, bum. Bum, cyka, bum, bum, bu, bum, bum. Bum, cyka, bum, bu, bum, bu, bum. Fajnie, spoko.
Fuck no. Fuck no. Fuck no.
Co za od...
O, Amelcia!
O, Sonia. Chodź. Moi mili, specjalnie ogarnąłem Sonię, która dla was zatańczy.
Sonia.
I w końcu jakaś energia na tym odcinku odpowiednia.
W latach osiemdziesiątych, jak ja byłem królem tego miasta.
No i fajnie.
Jak dla mnie bomba.
No i ekstra, szczerze?
Ja się boję, że mi cycy wypadną. Nie, nie, nie. Dobra.
Wiesz, jak się to będzie...
Widziałam sutka.
Super.
Fajnie.
Pięknie.
To był mega tragiczny pomysł.
Nie, no bo, ale to ty wymyśliłeś ten pomysł, Zaleś.
Mhm.
A to daj chociaż pomysł na kawały.
A kawały?
Nie, bo znowu każdy weźmie moje żarty. Oni za każdym razem kradną moje żarty.
Dobra, ja mam kawał.
Dobra, dawaj, dawaj, wstawaj i żart.
Dawaj.
Żart.
Jak się nazywa mucha bez ucha?
No.
Mm.
To był mój żart jak...
Dobra, pierwszy spoko.
Jak się nazywa, co, co mówi sushi A do sushi B?
Wasabi.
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 Serio, proszę. Czy możecie ich kolautować za to, że kradną mi żarty? Jeszcze raz zostanę okradziona z mojego żartu. Maciek, odsuń się, bo nie muszę mnie widzieć. I'm a savage. Yeah. Classy, bougie, ratchet. Yeah.
A Amelcia, jakiś żart na starcie?
Nie wiem, już robię cokolwiek. Po prostu się śmiejcie. Dasz, dasz mi plusa za to?
Nie wiem, czy dam ci plusa, wiem na pewno, że Milena się zaśmiała.
Mi gorąco jest.
Kochani, time is up.
Dobra, ostatnie.
Przyszła, Przyszła...
Jak brzmi krowa przy dwustu kilometrach na godzinę?
Proszę.
Bardziej jak kot, nie?
Right, right.
Co ty tu robisz?
Jak się nazywa? Kim jesteś?
Twoją przyszłą randką.
O, to było dobre.
Amelka i tak straciłaś wszystkie szanse na wygraną.
Otwórz buzię na chwilę.
Gdyby wygrała Milena, musiałaby oddać...
Gdybyś.
Gdyby. She didn't. Straciłaby cztery stówki. Gdyby wygrał Maciek, straciłby trzy stówki.
Git.
Gdyby wygrał Eryk, straciłby dwieście pięćdziesiąt. Michu straciłby trzysta pięćdziesiąt. Gdyby wygrała Ines, straciłaby dwie stówki. Ex aequo z Amelką.
Zaśmiała się znowu jak coś właśnie.
Amelka też by... No to by straciła dwieście pięćdziesiąt.
No.
Karo, tu jest sytuacja nierozwiązana, więc albo pięćdziesiąt, albo sto. I trzeba to sprawdzić na nagraniu.
pięćdziesiąt albo sto? To kiedy był drugi raz?
No jeżeli mam zapisany, to kiedyś na pewno był. Najmniej hajsu przegrała Gaba, co oznacza, że Gaba też wygrywa.
Wow.
No nic widzowie, najwidoczniej śmieję się tutaj najmniej.
Czyli wygrywa siedemset pięćdziesiąt.
Ale za to mam siedemset pięćdziesiąt złotych.
Brawo dla Gabi, jest najsmutniejszym członkiem dresscode.
Zaleś, dzięki, że, że przyszedłeś i przepraszam, że musiałeś na to patrzeć.
Ej, a czy to jest idealny moment na prezent od widza? Madzia, Gaba. Eryk, dziękuję ci za twoją muzykę i za to, jak pomaga w trudnych dla mnie momentach. O.
Gabi, dziękuję, że pokazujesz mi, co to odwaga i że jesteś moją idolką.
Ej, czy to jest nasz... O Jezu!
Lody! Ja też bym zjadła.
Handmade art, art piece. Sandra chyba.
Dzięki, Sandra. Jesteś najlepsza.
Dzięki, Sandra.
Opublikujemy ten film, ale tylko i wyłącznie dlatego, że wydaliśmy na niego pieniądze. Też w formie edukacyjnej, żebyście widzieli też, że oprócz dobrych rzeczy zawsze muszą powstawać słabe rzeczy. Niemniej, mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. Jeśli ktoś dotrwał do końca, to, to proponuję się zastanowić nad sobą i pozdrawiam serdecznie.